Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest kolejny odcinek Sheo w akcji. Po tak pewnej długiej przerwie, zaraz wam się wyjaśnię dlaczego i się zapultałem aż przy tym wszystkim. Nie było tego Sheo w akcji przez ten pewien długi czas, dlatego że rozpoczęliśmy serwer minewood.pl, na którego warto wpaść. Zobaczcie sobie, jak tam wygląda sytuacja w ogóle, wejdźcie na stronę minewood.pl, obczajcie, jakie tam filmiki ludzie nagrywają. Codziennie są właściwie prawie live, więc codziennie coś się dzieje. Kolejna sprawa, będę na Pyrkonie w ten weekend, więc koniecznie musicie mnie tam obczaić. Jeszcze dokładniej na Instagramie, czy tam na Facebooku dam cynk, gdzie będę. Więc jeżeli nie obserwujesz Instagrama albo Facebooka, to do roboty, bo tyle tracisz, chłopie lub dziewczyno, że nawet nie potrafisz sobie tego wyobrazić. A my jesteśmy tutaj ze Skachem, który właśnie rozgrzewa swoje gardło. Pokaż, jak rozgrzewasz swoje gardło. <laughs> Dobra, pięknie, pięknie. Przywitaj się może, przywitaj się. Powiedz widzom, dzień dobry.
O, cześć, witajcie!
Tak, to jest Skach, który jest piękny.
Witajcie, witam was bardzo serdecznie.
<laughs> Dobra, cokolwiek. W każdym razie to jest Skach, który jest piękny, ma piękny hełm spawacza. U mnie w ogóle mam teksturki, że ty masz hełm spawacza. Ale jeszcze jedna rzecz, mianowicie, dlaczego gramy bez shaderów?
Ja mam, tak?
Dlatego, że dzisiaj mam wam do pokazania coś, chodź Skachu, chodź, pokażemy ładnie.
Idę, idę, idę.
Co przygotowałem dla was na zapleczu na ten odcinek, ponieważ dzisiaj udamy się do świata Erebus, zgodnie z tym, co zapowiadałem w poprzednim odcinku. Więc generalnie możecie się szykować na to, że będzie dużo zabawy, dużo tego, czego jeszcze do tej pory nie widzieliście, ale ja muszę skoczyć jeszcze po... Ty stój sobie tutaj, tu jest portal, zaraz go uaktywnimy.
Okej, a co, tu jest portal? Nie widzę tu nic.
Tak, tu jest portal.
Halo, halo.
Ty się nie bój, zaraz to uaktywnimy. Ja tylko muszę znaleźć tą pałkę, bo ja tutaj gdzieś, o, gdzieś mam tutaj ten lód z poprzedniego tego, z poprzedniego odcinka. Dobra, mam tą pałkę i tą pałkę musimy użyć właśnie tutaj. Jeszcze ktoś mi musi pisać na Facebooku teraz. Widzicie, jak to jest? Okej, więc mam tą pałkę, zobaczcie, wygląda trochę jak taka ziemia, zobaczcie, jak taka planeta Ziemia. Widzisz tą pałkę?
No widzę właśnie taka pałka. <laughs> Co to jest?
Piękna jest, nie? <laughs> Dobra, cicho, w każdym razie to jest portal.
<laughs> Fajne, naprawdę.
Go się buduje właśnie w ten sposób, zaraz wam wyjaśnię jak. Tutaj jest ten taki chiseled stone brick na dole, a tutaj są zwykłe stone bricki i pół bricki, te takie stone'owe. A tutaj jest coś takiego, co się kraftuje z dwóch vinesów, z paru bricków i chyba z obsydianu, jeżeli dobrze pamiętam. I to jest takie coś i zaraz musimy w to uderzyć pałką.
A to nie jest Mossy Stone?
Nie, na górze zobaczysz, że to jest taki klocek portalu.
Uuu.
I my klikamy sobie w niego.
Halo, halo.
I zobaczcie, teraz zrobił się portal. Chodź ze Skachu tutaj na dół i zobacz, jaki tutaj się zrobi portal.
Okej.
My w ten portal teraz wbijemy.
No właśnie widzę, wow.
To jest portal do nieznanego, kochani. Ja wiem, że tam jest tylko podziemna kraina, w której jest mnóstwo pająków i innych robali, więc szykuj się, Skachu, na bitkę.
No ja już tam rybę wrzucam.
Mamy wszystkie rzeczy.
Behold! To jest pierwsza ryba, która poleci w kosmos.
<laughs> Już tam rybę wrzucił. Tak, będzie śmierdział ten świat rybami. Dobra, wbijamy do środka, ja wbijam pierwszy. Uwaga! O!
Okej. Mogę wbić?
Dobra, wbiłem do środka.
Mogę wbić?
Jest downloading terrain, jest niebezpiecznie, boję się, co zobaczę. Wbijaj, wbijaj.
Okej, wchodzę. O!
Dobra, jestem, pojawiłem się, pojawiłem się.
Ja też. O Jezu, co to jest? Jakiś...
Jesteśmy. Portal nawet zniknął, więc jest całkiem nie... O, patrzcie, to jest jakiś klocek, którego w ogóle do tej pory nie widziałem.
Ale jak wrzucimy? Ale to masz jakiś ten?
Co to jest? To jest red gem, nie wiem, co to jest. Chodź, wiesz co?
Red Gem?
Jesteśmy w jakiejś jaskini i myślę, że warto było wyjść na powierzchnię. Chodź, hopie, chodź, hopie.
Tu, zobacz!
Co? Co tam masz?
Patrz.
Co tam masz? O, tu się da wyjść!
No świat.
Wow! No i to jest właśnie Erebus, to jest podziemny świat, jesteśmy w takim jakby netherze, tylko że on jest nie netherowy, tylko taki zwykły podziemny, tam się coś zbugowało.
Jest o wiele lepszy niż Nether.
No, jest o wiele <laughs> lepszy niż nether, tutaj można nawet się osiedlić, jest tutaj mnóstwo jakichś różnych zwierzaków, które zaraz zobaczymy. Ja tutaj byłem tylko raz, żeby stestować, czy to wszystko w ogóle działa, czy nie działa, ale tak naprawdę do Skacha nie wiemy kompletnie, co możemy tutaj znaleźć. Zobaczcie, to są jakieś nowe klocki.
No ja jestem tu pierwszy raz ogólnie.
Skachu jest w ogóle pierwsza, to są jakieś grzybki.
Grandma, to jest babcia!
To jest... babcia? A mi się napisy w ogóle nie pokazują.
No grandma's.
Co tam jest napisane?
Grandma's shoes mushroom.
Będziesz musiał mi, kolego kochany, mówić, co to w ogóle jest, bo ja nawet nie wiem. Nie psuj tego, bo zepsujesz zaraz wszystko i nam...
Ale to są kapcie babci, serio, zobacz.
<laughs> Pokaż.
No zobacz, tak to się nazywa.
Pokaż.
Grandma's shoes.
A u mnie jest Dutch Cap Mushroom. To się nazywa. Nie wiadomo, o co chodzi, dobra. <laughs> Idziemy może dalej.
To jest babcine kapcie.
Chodź, kochany, zostaw babcinę kapcie i lecimy dalej.
<laughs>
Zobaczymy, co to jest w ogóle, bo to jest świat, który składa się głównie właśnie z tych, co to jest? Głównie właśnie z grzybów, z tego co widać. Jest tutaj mnóstwo jakichś różnych grzybów. Co to jest za grzybek? Nawet nie wiem. Bulb Capped Mushroom.
To jest zgniłe drewno.
No dobra, okej.
Wood.
A tutaj? Jakie to jest drewno? A czym się je kopie?
Zgniłe, zgniłe. No po prostu.
Ja nawet nie mam toporka, to jest błąd właśnie, że nie zdobyłem toporka, bo jakbyśmy mieli toporek, to by się to wszystko ładniej szło. To jest zwykły dirt, czy to chyba nie jest dirt, nie? Ej, to jest jakiś kamień, ty, w ogóle zobacz.
To się nazywa Amberstone.
Amber Cobble.
Amberstone.
U mnie jest Amber Cobble, jak się zbieram.
No bo ty już to wykopałeś, to już masz tego, nie?
Ty, patrzcie, patrzcie, tam jest jeszcze, tam jest chyba jakiś inny biom. Generalnie w tym świecie, ten świat jest jak Twilight Forest. Tutaj są inne biomy, jest w ogóle, są inne rzeczy jakieś, więc tutaj ciągle się znajduje coś nowego.
On jest świetny.
Są jakieś robaki, patrz, widzisz tego robaka? Tam na dole? Tak jak się buguje i skacze do góry.
Czekaj, LOL, jest rzeczywiście jakiś.
Zobaczymy na dół, czy on w ogóle jest groźny, czy nie. Ej, tutaj. Ty, tu jest!
Jak zszedłeś?
On jest groźny! Ło, szlak, on jest silny! Chodź tu! Weź mi pomóż!
Idę, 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 idę.
Jak on mnie... Dobra, sorry.
O Jezu! Jezu.
<laughs> Aż ja cię uderzyłem. Dobra, ale to jest mnóstwo jakichś robali. Znaczy kolejny, jak on szybko opierdziela, weź go klep!
Dobra, dobra.
Ja pierdzielę. Tu jest O, zginął, dobra.
To jakieś pasożyty. <laughs>
Tu jest kurde niebezpiecznie, bo dosyć łatwo jest się wkopać w jakieś gówno. Widzicie, ja to ostatnio przed chwilą prawie wpadłem. Tam jest jakiś piasek, warto było zejść na dół. Weź się wkop tam.
Już, już, a tutaj w ogóle normalnie sobie można wykopywać iron ore.
Może... A faktycznie, z tego stone'a, lol, faktycznie, dobra, chodź zejdziemy tym tunelikiem tutaj na dół.
Z tego co widzę. Tu jest żelazo normalnie.
Chociaż nie, tutaj się nie da zejść, musimy się w jakąś skałę wkopać, wiesz, bo...
Mhm. Tam jest coś żółtego!
No stary, tu jest ostro, tu jest ostro. Czekaj, znajdźmy sobie jakieś ustronne miejsce do zejścia.
Tu w sumie moglibyśmy skoczyć chyba bez upadku.
Wiesz co, tutaj możemy się, chodź tutaj, możemy spróbować, o, wkopać się w tą boczną skałę, tu gdzie ja jestem, zeskocz sobie.
Mhm.
Wkopiemy się w tą boczną skałę, bo tu jest...
Już idę.
O nie! Zaraz padłem na dół.
Ja!
<laughs> Chodź tu szybko, bo stary, to jest mnóstwo tych mrówek, ja się ich boję trochę, wiesz?
Ja!
Jesteś?
Dobra, dobra, okej.
Tylko musisz mieć dużo HP. A, dasz radę. Okej, spoko, spoko, daliśmy radę, przeżyliśmy.
One atakują.
No właśnie nie wiem.
Halo, przepraszam.
Tylko masz mało HP, chłopie, uważaj ty!
Peace, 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 peace!
Gonią cię? What the fuck?
O Jezu! Ona strzela!
Co ona strzela? Weź to zabij! <laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, wypadłem z niej.
Metr im wypadnij.
Ty, on rozwala nawet teren tym strzelaniem, ja pierdzielę, okej, to jest niebezpieczne, już wiemy. Widzisz, to jest to po prostu taki świat, że jakbyś łaził po nowym Minecrafcie, nie wiadomo kompletnie, co się dzieje, to jakbyś pierwszy raz wchodził do Netheru.
Poczekaj, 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 bo my się zgubimy. Trzeba ślad zostawić jakiś.
No właśnie, musimy zostawić ślad do tego. Dobra, to zostawiaj te torcze. Ja generalnie nie mam torczy, wszystkie torcze ma Skachu, które mu podrzuciłem to przed odcinkiem.
Może ci dam troszkę. Dam ci kilka, będziesz miał na zapas.
Dobra, dzięki. Czekaj, sobie przestawię nawet na pasek. I lecimy dalej, dobra. Ja słyszę te robaki, jak ciągle wydają z siebie mnóstwo dźwięków.
Ja będę znowu...
Nie wiem, jak to będzie nawet słychać na nagraniu, bo właściwie tego nie sprawdzałem, ale jestem sam ciekawy. Zaraz bijemy jakoś tędy. Dobra, zszedłem ja tutaj na taką... O! Wow! Jakiś piasek znalazłem, chłopie. Ale nie wiem, co to jest. Chodź tutaj do mnie.
Idę, idę, idę.
Bo ty będziesz mógł to sczytać, bo mi ten nie działa ten mod, który...
Idę.
<gasps> Znalazłem jakąś małą dżunglę, chłopie, ale to wygląda świetnie.
Quicksand.
Chodź, to zobaczymy.
To jest quicksand. Uważaj, to cię będzie biło.
No właśnie widzę, że to mnie bije. Chodź, chodź, zobaczymy tutaj, bo tutaj jest jakaś mała dżungla. Chłopie, to jest masakra tej rzeczy jest. Patrz, to jest jakieś drzewko też inne. Teraz ja spróbuję to...
Już idę, idę, bo jestem kolekcjonerem.
O nie! O nie, co to jest, modliszki! Ja pieprzę, jak się tego gówna boję, chodź tu!
O fuck!
<laughs> What the fuck?
Idę, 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 już, już.
Klep to po mordzie! Ja pierdzielę.
To są jakieś koniki polne czy coś.
Wygląda jak modliszka, chłopie, jakaś. Jezus, ale się zesrałem ze strachu, chłopie, bo one były niewidzialne, jak tu biegły do mnie, naprawdę.
Z tego wypadło. Poder jakiś z tego wypadł. Tu jest jakaś wielka osa.
Uważaj.
O fuck, to ma dużo hapsów.
What the fuck? To jest chyba boss, nie?
To będzie silne.
To jest chyba boss. Czekaj, weź, warto podjeść trochę, żebyś nie zwabił jej tutaj.
To ma 60. Halo?
Już ją zwabiłeś, nie?
Halo? Idzie, idzie, już idzie, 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 leci!
<laughs> Ty, bo ja mam 5 HP, what the fuck?
Jak to bije?
Biją po mordzie!
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż!
What the fuck, co to w ogóle <laughs> Co tu się dzieje, ludzie? Masakra jakaś. Masz trochę HP? Jeszcze żyjesz, stary.
Już regeneruję.
Weź zjedz coś, chłopie, bo zaraz tu zdechniemy. Tam są jakieś bambusy, widzę w ogóle. Fajnie było też jakoś znaleźć.
Tu coś rośnie, zobacz, to się będę jeść. Fuck!
Ej, coś strzela znowu w nas!
Spaliło mnie! Podpaliło mnie!
Ej, o nie, nie, nie!
Ginę, ginę.
Chłopie, to jest znowu ta... Jest.
Mnie coś w ogóle zapało, to mnie chyba zapało, wiesz? Coś mnie...
Ubierz się, chłopie, bo to jest jakaś masakra. Ej, to są jakieś te! Widziałeś to?
No, zebrałem to przez przypadek, proszę, złap to.
Zebrałeś to? To weź rzuć to, ja też jestem ciekaw, co to jest. To są jakieś te, owoce chyba, nie? Middle fruit, <laughs> jakie to jest ekstra!
Aha.
Ludzie, to jest mnóstwo rzeczy, których do tej pory nie byliśmy w stanie zobaczyć, nie? Czekaj.
Jest kolejny.
Co tu w ogóle jeszcze jest? No bo one rosną chyba co chwila, wiesz? Dobra, czekaj, jest jeszcze tu mnóstwo pająków.
Masz może mój mieczyk?
Nie, ty musiałeś go zabrać. Musisz go mieć gdzieś.
To go straciłem, nie mam, tylko kamienny.
A może go straciłeś? No to uderzaj z tego, z kilofu, nie?
Mhm.
Weź, czego możesz uderzyć z kilofu. Dobra, chodź, idziemy dalej w tą dżunglę, bo jestem strasznie ciekawy, co tutaj dalej się możemy znaleźć. No ludzie, naprawdę, to ile rzeczy tutaj można odkryć nowych, to jest jakaś masakra. To jest w ogóle osobny świat do zwiedzania. Ja chciałbym też troszeczkę skupić czasu. O, kolejny! Kolejna osa!
Fuck!
Biją! Ja pieprzę, chłopie, ale ona bije.
To jest mniejsza, to była słabsza.
Ale ona biła, mocno nawet biła. Tam są jakieś ptaczki kolejne, ja pierdzielę, masakra.
Tam są kolejne ważki.
Tam coś u góry wisi, widzisz to? Ej, tam u góry jest jakieś wiszące te są.
No to
Czerwone jakieś takie te.
są te czerwone bloki, co przy tym portalu chyba.
Ta? To są te red gemy chyba. A faktycznie, to mogą być te red gemy.
Mhm.
Czekaj, tam widzę jakieś kolejne drzewo. To w ogóle jesteśmy w jakimś takiej...
To są bambusy.
No mówię ci, chłopie, gdzie ty jesteś?
Bambusy znalazłem.
No tam są bambusy, te, czekaj, ja też tam idę.
Bambusy.
Hop, hop. To jest w ogóle jakaś jaskinia.
Ja tu kolekcjonuję.
Ciekawy jestem, czy tu można wykopać jakieś takie materiały, których do tej pory nie mogliśmy znaleźć w normalnym Minecrafcie. Słyszę jakieś znowu pająki, które tu idą.
Tu wszędzie dookoła są normalne takie materiały, których nie mogłeś znaleźć w Minecrafcie.
Czekaj, no... Czekaj, ja faktycznie... Czekaj, tego nie widziałem, co to jest?
Petrified wood. Ciekawe, to? To jest chyba lapis. Nie, to jest coś innego, stary. Nie, lapis, dobrze, okej.
A ty jesteś tutaj.
<laughs> Lapis po prostu, nie wiedziałem, jak lapis wygląda.
Halo, halo, dzień dobry.
Na tym. Ej, chodź tutaj, to są te. To jest jakiś chyba dungeon, chodź tutaj do mnie.
Gdzie jesteś? Gdzie przyszedłeś? A tutaj, dobra.
Tutaj, o tutaj, patrz, bo tu jest cobblestone normalny.
Mhm. Oj, coś słychać tam.
Przekopię się. Chłopie, patrz, jaki tam pająk jest epicki.
O ja, nie, ja tam nie idę, ja arachnofobię mam, ach.
Dawaj, wbijamy! What the fuck? Strzelił we mnie tym! Pajęczyną, what the fuck? Co on robi? On strzela we mnie pajęczyną, chłopie, normalnie, patrz.
On się obspermił normalnie, obspermił się.
Pojawia się, on strzela pajęczyną. <laughs> Czekaj, ale one są dosyć mocne, wiesz? Trochę go boję, że on mnie zabije. Musimy się tam wbić trochę, wiesz.
Ich jest tam więcej, ich jest tam z 6.
Ej, wbijmy się tam w jednym czasie, dawaj.
Nie, <laughs> zginiemy.
Dawaj, raz, dwa, trzy, wbijamy. O, chłopie!
To jest zły pomysł to był, zły, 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 zły.
Bij to gówno po mordzie! O, chłopie, dobra, wyszło, wyszło, one nie żyją, nie żyją. Zabiłem tego największego, rozwalam spawner, rozwalam spawner.
Niszcz spawner, niszcz spawner.
Zniszczony, o chłopie. To takie rzeczy to znajdujemy, to jest masakra. Ej, o chłopie, weź obczaj sobie to, co tutaj znalazłem.
Co jest, co jest? O kurde, flying wing.
Jakie tam są rzeczy. Flywing, jakieś itemy nowe, no to jest po prostu nowy świat Minecrafta, naprawdę taki, którego do tej pory żeśmy jeszcze nie widzieli. Ja sam tego moda odkrywam dopiero. To jest chyba węgiel, nie? To wygląda jak węgiel, czy nie? Węgiel, faktycznie.
Węgiel, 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 idę zobaczyć.
A to są jeszcze jakieś, patrz, są jeszcze jakieś klocki dziwne, co to jest? Webbed Amber Cobble. Aha, czyli są zapajęczynowane te <laughs> koble, ale super.
Mhm.
Masakra, masakra, masakra. Z tego można też budować nowe rzeczy.
Ja idę się je wydobyć jeszcze.
No, no, chłopie, można to normalnie zbierać.
Ja kolekcjonuję, kolekcjonuję.
Czekaj, ja wbijam na górę. Ja wbijam na górę. Tam jest jakieś zejście jeszcze na dół. Zebrałeś te rzeczy z tej skrzynki? Czekaj, ja je zbiorę. O, dobra, ja wziąłem jeszcze te kostki.
Wziąłem je.
To lecimy jeszcze kawałek dalej i zatrzymamy już ten odcinek, bo trzeba już te napięcie powoli uspokoić, żeby zatrzymać coś na kolejny. Co to jest? <laughs> What the fuck, chłopie, chodź to zobaczyć, ja nie chcę tego zabić najpierw, chodź tutaj szybko.
Co się stało? Idę, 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 idę. Gdzie?
Chodź, chodź, bo nie mogę tego, bo on to szybko się do mnie zbliża.
Do góry? A goni cię! Co to jest? Jakiś grzyb!
<laughs> Jakiś grzyb, który skacze, chłopie.
Grzybek! Mario!
<laughs> What the fuck?
<laughs> To jest ten kupa taki z Mario.
Nie wiem, co to było, ale to było całkiem fajne. Chodź, lecimy dalej, to jest jeszcze coś. Tam jest zejście do kolejnej dżungli. Ja naprawdę się boję, co możemy jeszcze tutaj znaleźć, jak na razie takie rzeczy znajdujemy. O nie! Chodź tutaj! To jest taka ta!
O fuck, stonoga!
Jak to się nazywa? No właśnie, to takie...
Stonoga, stonoga. Albo jeszcze coś innego.
Dobra, zbieraj te rzeczy.
Wypadło coś z tego.
No właśnie. Chodź, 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 stary.
Co to jest? Patrz, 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 patrz.
Nie wiem, co to jest, chłopie.
Jajko jakieś mam.
Pokaż. Pokaż, pokaż.
Bio coś tam.
Masz normalnie jajko od niego?
Patrz, patrz.
Biovelocity. Ciekawe, to można robić mnóstwo rzeczy, których my jeszcze do tej pory nie odkryliśmy. I ciężko jest właśnie jakby wszystko to... <gasps> Tam jest jakiś zielony pająk, ale widzę tam jakiegoś kwiatka na środku. Ty, jakby tutaj założyć bazę. Stary, ja nie wiem, jak my znajdziemy <laughs> drogę powrotną, <laughs> ale mam nadzieję, że jakoś w miarę normalnie.
Ten kwiatek jest kuszący bardzo. Ja myślę, że to jest jakieś takie...
No, kuszące, żeby tam zejść.
Coś interesującego to może być.
No.
Taki jeden tylko jest tutaj. Ale zauważ, że wszystkie tutaj te mobki do nas atakują.
To dawaj zbijemy, ej, czekaj.
To nie ma żadnych przyjaznych mobów.
No, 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 to jest niebezpieczny świat, trzeba przyznać. A zobacz, co jest za drzewko, bo ja nawet nie wiem. Bo ja nie mogę sobie tylko zobaczyć, kurde, włączył mi się ten mod na sprawdzanie tych.
Które?
Tam są kolejne robale, stare, jakieś tam larwy są.
To tutaj? To tutaj to jest cyprus.
No, tutaj. A zobacz sobie tam, widzisz te larwy? Niebieska larwa, a tam są takie dwie bobki, co się w ogóle nie ruszają. Dawaj to spróbujemy zabić.
Ty, bo ja mam mało w ogóle tego, no jedzenia.
Tutaj ta larwa, ta.
Ty, to chyba idzie, to strzela czymś?
O Jezu! Tak strzela czymś.
What the fuck, ono się tak pompuje i strzela, widziałeś to? What the fuck?
Widziałem, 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 a teraz walczę, teraz walczę!
One nawet inaczej w ogóle walczą, chłopie, to jest jakaś masakra, co tutaj się dzieje w tym Erebusie, nie? Chodź tutaj, kurde.
Jest przerąbany ten świat, jestem podniecony po prostu, coś nowego w końcu.
Ty. To jest trampolin, co to jest trampolin? What the fuck?
Co się z tym stało?
Ty, nadepnąłem na to i to wybuchło.
Ale tak po prostu tak...
Czekaj. No tak. <laughs> Normalnie. Widziałeś to? Jak się tak rozpaćkało, jak na tym stanąłem.
No tak jakoś tak się rozpaczkał, rzeczywiście widziałem.
Chłopie, zobaczysz na odcinku, czekaj, a tu jeszcze co jest? To jest ostatnia rzecz właściwie, którą będziemy w stanie zobaczyć tutaj, bo zaraz musimy kończyć odcinek. Temple Rock, okej. Czyli być może są to jeszcze jakieś generowane struktury, jakieś zamki do zwiedzania i tak dalej. <gasps> To jest chyba ten Jade, stary, to jest to, co znalazłem w pierwszym chyba odcinku.
Tak, to jest Jade.
O chłopie, znalazłem ten Jade w pierwszym odcinku.
A tu jest Gold.
Oto mamy zapowiedź tego, co będzie się działo w kolejnych, ludzie. To jest mod, którego do tej pory jeszcze nikt nie odkrył, my jesteśmy pierwsi i chcemy go pokazać wam jak najlepiej. W takim razie chyba będzie trzeba kończyć, bo właściwie pokazaliśmy wam już tutaj mnóstwo rzeczy, minęło już całkiem sporo czasu, a Skachu musi się śpieszyć na live'a, więc powoli musimy kończyć, ale na pewno wpadniemy do was z kolejnym odcinkiem tych przygód już całkiem niedługo. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie!
Cześć.